Prawda zawsze przychodzi do nas w ciszy, w przestrzeni pomiędzy myślami, gdzie ego przestaje dominować. Dzisiaj musimy zmierzyć się z prawdą, która dla wielu będzie trudna do przyjęcia. Prawdą o roślinie, którą wielu uważa za duchowy skrót do wyższej świadomości. Cannabis. Starożytna roślina używana przez tysiące lat w praktykach duchowych na całym świecie. Wielu z was wierzy, że substancja ta automatycznie podnosi wibracje duszy, otwiera trzecie oko, łączy was z wyższymi wymiarami. Ale czy to prawda? Czy to nie jest przypadkiem największe duchowe złudzenie naszych czasów? Kiedy dusza poszukuje ewolucji, zawsze szuka drogi na skróty. To naturalne. Część nas pragnie osiągnąć oświecenie bez ciężkiej pracy, bez konfrontacji z własnymi cieniami, bez dyscypliny codziennej praktyki. I właśnie tutaj cannabis staje się zwierciadłem naszych duchowych pragnień i lęków. Prawda jest taka, że cannabis nie podnosi automatycznie duszy. Bez świadomości, bez właściwej intencji, bez głębokiego zrozumienia natury umysłu, może ona faktycznie uwięzić was w cyklu duchowych złudzeń. Rozpoznaję to, ponieważ sam byłem świadkiem tego procesu u tysięcy poszukujących, którzy przychodzili do mnie z przekonaniem o swoim duchowym postępie, podczas gdy w rzeczywistości kręcili się w kółko. Kiedy umysł jest pod wpływem tej substancji, bardzo łatwo pomylić intensywne doznania z prawdziwym duchowym przebudzeniem. Czujecie uniesienie, połączenie, miłość, rozszerzenie świadomości, ale te stany są tymczasowe. Prawdziwe duchowe przebudzenie nie jest stanem, jest trwałą transformacją, która pozostaje z wami nawet w najcięższych momentach życia. W starożytnych tradycjach szamańskich, gdzie stosowano rośliny świadomościowe, zawsze istniał kontekst rytualny, przewodnictwo i jasno określony cel. W dzisiejszym świecie, gdzie cannabis jest często używana rekreacyjnie, bez tych elementów, doświadczenie może prowadzić do tego, co wielki jasnowidz Stefan nazywał złudzeniem przebudzenia. Stanu, w którym ego przekonuje się o swojej duchowej ewolucji, podczas gdy w rzeczywistości jedynie się wzmacnia. Nie chcę być źle zrozumiany. Nie twierdzę, że roślina ta nie ma potencjału duchowego. Ma ogromny potencjał, ale jak każde potężne narzędzie, wymaga mądrości w używaniu. Wymaga zrozumienia, że roślina nie jest nauczycielem, jest tylko lustrem, które pokazuje to, co już jest w was. Wielu z was miało głębokie objawienia podczas doświadczeń z cannabis. Czuliście, jakby zasłona rzeczywistości została uniesiona, jakbyście ujrzeli prawdziwą naturę istnienia.
Ale zapytajcie siebie, czy te objawienia zostały zintegrowane w waszym codziennym życiu? Czy doprowadziły do trwałych zmian w waszych relacjach, w waszej pracy, w waszym stosunku do świata materialnego? Czy jesteście bardziej współczujący, bardziej obecni, bardziej zdolni do bezwarunkowej miłości? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to być może doświadczyliście tego, co nazywam duchowym złudzeniem, chwilowego wglądu, który nie został zakorzeniony w rzeczywistości waszego życia. Prawdziwa duchowa transformacja zawsze przejawia się w materialnym świecie, w waszych codziennych wyborach, w jakości waszej obecności. Głęboka prawda o cannabis, którą niewielu rozumie, leży w jej zdolności do działania jako zwierciadło duszy. To nie jest przypadek, że doświadczenia z tą rośliną są tak różnorodne, od głębokiej błogości po przytłaczający lęk. Cannabis nie tworzy niczego nowego w waszej świadomości. Ona jedynie wzmacnia i odbija to, co już w was istnieje, często w zakamarkach podświadomości, których unikaliście. Kiedy pracuję z poszukującymi, którzy regularnie używają tej rośliny, widzę wyraźny wzór. Przychodzą oni do mnie mówiąc: podczas sesji z cannabis doświadczyłem kosmicznej jedności lub zobaczyłem, jak wszystko jest ze sobą połączone. I choć te doświadczenia są prawdziwe na pewnym poziomie, to istotne jest zrozumienie, że roślina nie pokazała im niczego, czego ich dusza już nie wiedziała. Ona jedynie odsłoniła zasłonę, która oddzielała ich świadomy umysł od tego wrodzonego zrozumienia. To właśnie tutaj leży potencjalne niebezpieczeństwo. Wielu zaczyna przypisywać roślinie moc objawienia, zamiast uznać, że to, co zostało objawione, zawsze było częścią ich istoty. To subtelne, ale kluczowe rozróżnienie. Kiedy uzależniamy nasze duchowe objawienia od zewnętrznej substancji, tracimy z oczu fundamentalną prawdę, że boskość już mieszka w nas, czekając na odkrycie poprzez świadomą praktykę. Wyobraźcie sobie, że wasza dusza jest jak ocean, głęboki, tajemniczy, zawierający niezliczone skarby i stworzenia. Codzienne życie pozwala wam pływać jedynie po powierzchni tego oceanu. Cannabis jest jak specjalna maska do nurkowania, która pozwala zanurzyć się głębiej. Ale maska nie tworzy oceanu ani jego zawartości. Ona jedynie umożliwia tymczasowy dostęp do tego, co zawsze tam było. Ta metafora prowadzi nas do kolejnego aspektu zwierciadła. Cannabis często pokazuje nam nie to, co chcemy zobaczyć, ale to, co musimy zobaczyć. Ilu z was doświadczyło napadów lęku, paranoi lub konfrontacji z bolesnymi wspomnieniami podczas sesji z tą rośliną? Te doświadczenia nie są złymi tripami, są zaproszeniami do stawienia czoła zacienionym aspektom siebie, które domagają się uwagi i uzdrowienia. W starożytnych tradycjach duchowych zwierciadło było potężnym symbolem samopoznania. Poznaj samego siebie. Ta delfinijska maksyma była wyryta w świątyni Apolla. Cannabis, użyta z właściwą intencją, może służyć jako takie zwierciadło. Ale jak każde zwierciadło, może być używana zarówno do głębokiej introspekcji, jak i do powierzchownego narcyzmu. Obserwuję, jak wielu współczesnych poszukujących używa tej rośliny, by potwierdzić to, co już myślą o sobie i wszechświecie, zamiast pozwolić jej kwestionować ich założenia i prowadzić ku nowym perspektywom. To jest ego używające duchowych narzędzi do samopotwierdzenia, a nie do transformacji. Prawdziwa wartość cannabis jako zwierciadła duszy leży w jej zdolności do pokazania nam zarówno naszego światła, jak i naszego cienia. W jednej sesji możecie doświadczyć kosmicznej miłości, a w następnej głębokiego poczucia izolacji. Oba te doświadczenia są waszymi prawdami, aspektami waszej duszy domagającymi się rozpoznania. Kluczem jest tutaj integracja. Bez świadomego procesu integracji tego, co zostało odzwierciedlone, doświadczenia z cannabis pozostają jedynie ciekawymi epizodami, a nie krokami na ścieżce ewolucji duszy. Integracja wymaga odwagi spojrzenia prawdzie w oczy, cierpliwości do pracy z trudnymi emocjami i mądrości, by odróżnić autentyczne objawienia od złudzeń ego. Praktyka, którą zalecam wszystkim pracującym z tą rośliną, to prowadzenie dziennika zwierciadła. Po każdej sesji zapisujcie, co zostało wam pokazane, zarówno przyjemne, jak i trudne. Jakie wzorce się powtarzają? Jakie tematy powracają? Co roślina próbuje wam pokazać o was samych, czego możecie nie chcieć zobaczyć? Pamiętajcie, cannabis nie jest nauczycielem, jest zwierciadłem. Nauczyciel jest w was, w tej części waszej świadomości, która obserwuje doświadczenia i wyciąga z nich mądrość. Ta subtelna różnica może zdecydować, czy wasza relacja z tą rośliną prowadzi do duchowego wzrostu, czy do duchowego zastoju. W końcu prawdziwa wartość zwierciadła nie leży w tym, co pokazuje, ale w tym, co robimy z tym obrazem. Czy używamy tych wglądów jako katalizatora zmiany? Czy pozwalamy im przekształcić nasze codzienne wybory i relacje? To w tych pytaniach, a nie w samej roślinie, leży sekret używania cannabis jako narzędzia ewolucji duszy. Gdy zagłębiamy się w bardziej subtelne aspekty relacji między cannabis a duszą, musimy zwrócić uwagę na coś, czego konwencjonalna nauka nie może zmierzyć, ale co jest absolutnie realne w wymiarze energetycznym. Wpływ tej rośliny na wasze subtelne ciała i energetyczną częstotliwość. Każdy z was jest istotą wibracyjną.
Wasze fizyczne ciało jest otoczone i przeniknięte polami energii o różnych częstotliwościach. Tradycje wschodnie nazywają to aurą, ciałem eterycznym, ciałem astralnym i ciałem przyczynowym. Te subtelne ciała są nośnikami waszej świadomości i kluczowymi czynnikami w procesie duchowej ewolucji. Kiedy wprowadzacie cannabis do swojego systemu, nie wpływa ona jedynie na wasze fizyczne ciało i mózg. Ona istotnie zmienia wibracje waszych subtelnych ciał. Ten efekt jest natychmiastowy i można go zaobserwować dla tych, którzy posiadają zdolność widzenia aury. Początkowo częstotliwość energetyczna zazwyczaj wzrasta, co może dawać uczucie lekkości, ekspansji i połączenia. To właśnie ten efekt prowadzi wielu do przekonania, że roślina ta automatycznie podnosi wibracje. Jednak to, co dzieje się przy regularnym, powtarzalnym użyciu, jest znacznie bardziej złożone i często niepokojące. Z czasem, zwłaszcza bez właściwej intencji i praktyki integracyjnej, cannabis może faktycznie obniżyć waszą podstawową częstotliwość wibracyjną. Dlaczego? Ponieważ tworzy energetyczną zależność, gdzie wasze subtelne ciała zapominają, jak samodzielnie osiągać wyższe stany wibracyjne. Jest to podobne do sytuacji, gdy fizyczne ciało zapomina, jak naturalnie produkować pewne hormony, gdy są one regularnie dostarczane z zewnątrz. Wasze energetyczne ciało ma naturalną zdolność do wznoszenia swojej częstotliwości poprzez medytację, oddech, modlitwę, ruch i połączenie z naturą. Kiedy regularnie używacie zewnętrznego katalizatora, ta naturalna zdolność może zanikać. Co więcej, zmiany w częstotliwości energetycznej mają bezpośredni wpływ na wasze centra energetyczne, czakry. Osoby regularnie używające cannabis często wykazują charakterystyczne wzorce w swoich czakrach. Trzecie oko, Aina, i czakra korony, Sahasrara, mogą wydawać się nadmiernie aktywne, podczas gdy niższe czakry, szczególnie czakra podstawy, Muladhara, mogą być osłabione. To tworzy energetyczny dysonans. Górna część waszego systemu energetycznego jest otwarta, podczas gdy podstawa pozostaje niestabilna. Ten dysonans ma praktyczne konsekwencje w waszym życiu. Możecie doświadczać głębokich duchowych objawień, ale jednocześnie borykać się z podstawowymi aspektami życia materialnego, finansami, zdrowiem fizycznym czy praktycznymi decyzjami. To klasyczny przykład bycia duchowo wysokim, ale przyziemnie niezrównoważonym. Jeszcze bardziej subtelnym, ale niezwykle istotnym aspektem jest kwestia portali energetycznych. Każde doświadczenie ze zmienionymi stanami świadomości otwiera to, co można nazwać portalami między wymiarami. Te portale są przejściami, przez które mogą przepływać energie, istoty i informacje z innych płaszczyzn istnienia.
W starożytnych tradycjach, gdzie używano roślin świadomościowych, zawsze istniały rytuały ochronne, sposoby na zapewnienie, że tylko pozytywne, wspierające energie mogą przechodzić przez te portale. W dzisiejszym świecie większość użytkowników cannabis nie jest świadoma tej dynamiki i nie podejmuje żadnych kroków, by chronić swoją energetyczną przestrzeń. To prowadzi do sytuacji, gdzie regularne używanie cannabis bez odpowiednich zabezpieczeń może faktycznie osłabić naturalną energetyczną ochronę waszej aury. Stajecie się bardziej podatni na wpływy energetyczne, zarówno te pozytywne, jak i negatywne. To jak pozostawienie drzwi do waszego domu otwartymi, mogą wejść przyjaciele, ale również nieproszeni goście. Wiele osób doświadcza tego jako wzrost wrażliwości emocjonalnej, podatność na energię innych ludzi lub nawet niewyjaśnione zmiany nastroju i myśli, które wydają się nie należeć do nich. W bardziej ekstremalnych przypadkach może to prowadzić do tego, co tradycyjnie nazywano attachmentami, subtelnych energetycznych bytów, które mogą wpływać na wasze myśli, emocje i zachowania. Nie mówię tego, by was przestraszyć, ale by wprowadzić świadomość. Jeśli wybieracie pracę z tą rośliną jako narzędziem duchowym, kluczowe jest zrozumienie tych subtelnych dynamik i podjęcie kroków ochronnych. Proste praktyki, takie jak ustalenie świadomej intencji przed sesją, tworzenie świętej przestrzeni, używanie ochronnych wizualizacji czy rytualne oczyszczanie po doświadczeniu, mogą znacząco zmienić energetyczne skutki waszej praktyki. Pamiętajcie też, że wasze energetyczne ciało potrzebuje regularnego oczyszczania i równoważenia. Praktyki takie jak kąpiele solne, praca z kryształami, dźwiękiem czy świadomym oddechem mogą pomóc w przywróceniu harmonii w waszym systemie energetycznym, zwłaszcza jeśli używacie cannabis regularnie. Ostatecznie każdy z was musi stać się świadomym strażnikiem własnej energii. To nie roślina decyduje o wpływie na waszą częstotliwość wibracyjną. To wasza świadomość, intencja i praktyka decydują, czy stanie się ona narzędziem wznoszenia, czy energetycznego drenażu. W tym finalnym rozdziale musimy zmierzyć się z być może najtrudniejszą prawdą – iluzją przebudzenia. To zjawisko, które obserwuję wśród duchowych poszukiwaczy od dziesięcioleci, jest szczególnie powszechne wśród osób regularnie korzystających z cannabis jako narzędzia duchowego. Iluzja przebudzenia pojawia się, gdy intensywne doświadczenia są mylone z trwałą transformacją świadomości. Cannabis może wywołać stany, które przypominają głębokie duchowe objawienia, poczucie jedności z wszechświatem, rozpuszczenie ego, wizję boskości, falę bezwarunkowej miłości. Ale prawdziwe przebudzenie nie jest stanem, jest trwałą zmianą w sposobie postrzegania i bycia w świecie. Spotkałem tysiące osób, które były przekonane o swoim duchowym przebudzeniu po intensywnych doświadczeniach z cannabis.
Mówili o kosmicznej jedności, o poczuciu misji, o głębokich wglądach. Jednak gdy pytałem o ich codzienne życie, często odkrywałem ten sam wzorzec. Nadal byli uwięzieni w tych samych konfliktach, tych samych wzorcach relacji, tych samych lękach. Prawdziwe przebudzenie zawsze manifestuje się w zwyczajności życia, w każdej interakcji, w każdym wyborze. To, co wielu z was doświadcza, to to, co nazywam duchowym ego, subtelną formą ego, które przejmuje język i koncepcje duchowe, by wzmocnić swoją tożsamość. To duchowe ego może być nawet bardziej zwodnicze niż zwykłe ego, ponieważ ukrywa się za maską oświecenia. Cannabis, ze względu na swoją zdolność do wywoływania intensywnych doświadczeń, może nieumyślnie wzmacniać to duchowe ego. Możecie czuć się wybrani, przebudzeni, oświeceni, podczas gdy w rzeczywistości doświadczyliście jedynie tymczasowego przebłysku potencjału waszej świadomości, bez głębokiej integracji tego doświadczenia. Prawdziwa duchowa ewolucja wymaga tego, co tradycje ezoteryczne nazywają pracą z cieniem, konfrontacją z tymi aspektami siebie, których nie chcemy uznać lub zobaczyć. I tutaj cannabis może być zarówno pomocą, jak i przeszkodą. Z jednej strony roślina ta często przynosi na powierzchnię to, co zostało stłumione: strachy, traumy, złość, wstyd. Te momenty konfrontacji mogą być bezcenne na ścieżce samopoznania. Z drugiej strony, bez odpowiedniego wsparcia i narzędzi integracyjnych, te konfrontacje mogą prowadzić do większego stłumienia, gdy doświadczenie staje się zbyt przytłaczające. Wielu użytkowników cannabis, gdy napotyka te ciemne aspekty, instynktownie od nich ucieka, zmieniając myśli, włączając rozpraszającą aktywność lub po prostu zwiększając dawkę, by przebić się przez nieprzyjemne doświadczenie. To stracona okazja do prawdziwego uzdrowienia i integracji. Prawdziwa praca z cieniem wymaga odwagi, by pozostać obecnym nawet w obliczu trudnych emocji i wspomnień. Wymaga narzędzi do przetwarzania i integracji tych doświadczeń. I najważniejsze, wymaga wsparcia, czy to w formie mądrego przewodnika, terapeuty, czy wspólnoty duchowej, która rozumie te procesy. Jeśli zdecydujecie się używać cannabis jako narzędzia do pracy z cieniem, bądźcie przygotowani na to, co może się wyłonić. Stwórzcie bezpieczną przestrzeń, zarówno fizyczną, jak i emocjonalną. Miejcie pod ręką narzędzia gruntujące: oddech, mantrę, przedmiot fizyczny, który pomoże wam pozostać zakotwiczonym w teraźniejszości. I ideałem jest mieć zaufaną osobę, która może być waszym przewodnikiem lub strażnikiem przestrzeni podczas głębszych sesji. Prawdziwa ewolucja duszy nie jest jednorazowym wydarzeniem, ale ciągłym procesem. To spirala wzrostu, gdzie każdy krok naprzód zawiera elementy poprzednich kroków, ale prowadzi do nowego poziomu świadomości. I tutaj leży ostateczna prawda o cannabis i duchowej ewolucji.
Roślina ta może być katalizatorem, ale nigdy nie zastąpi dyscypliny, samopoznania i bezpośredniego połączenia z boskością. Prawdziwa praktyka duchowa jest jak uprawa ogrodu. Wymaga codziennej uwagi, cierpliwości, zrozumienia cykli wzrostu i odpoczynku oraz głębokiego szacunku dla naturalnych procesów. Kanabis może być jak nawóz. W odpowiedniej ilości i we właściwym czasie może wspierać wzrost, ale nadużyta może spalić delikatne korzenie waszej praktyki. Jeśli wybieracie włączenie tej rośliny do swojej ścieżki, róbcie to z pełną świadomością i odpowiedzialnością. Ustalcie jasną intencję przed każdym użyciem. Twórzcie rytuał, który nadaje doświadczeniu strukturę i znaczenie. Praktykujcie regularną medytację, oddech i inne formy bezpośredniej łączności z waszą wewnętrzną boskością, abyście nie stali się zależni od zewnętrznego katalizatora. I być może najważniejsze, bądźcie bezwzględnie uczciwi ze sobą. Czy wasza relacja z tą rośliną wspiera waszą ewolucję, czy stała się formą ucieczki? Czy wasze codzienne życie odzwierciedla głębię waszych duchowych doświadczeń? Czy istnieje rozdźwięk między waszymi objawienia a waszymi działaniami? Czy jesteście bardziej obecni, bardziej współczujący, bardziej zintegrowani dzięki tej praktyce? Prawdziwa duchowa ewolucja zawsze prowadzi do większej prostoty, większej obecności i głębszego połączenia ze wszystkimi istotami. Nie jest mierzona intensywnością doświadczeń, ale jakością waszej codziennej obecności. Nie objawia się w wielkich wizjach, ale w drobnych gestach miłości i świadomości. Cannabis, jak każde potężne narzędzie, ma potencjał zarówno do wznoszenia, jak i do blokowania tej ewolucji. Ostatecznie to wasza świadomość, wasza intencja i wasza praktyka decydują, czy stanie się ona mostem do głębszego zrozumienia, czy iluzją, która trzyma was w miejscu. Kończąc tę podróż, zachęcam was do głębokiej refleksji nad waszą relacją z tą rośliną i z waszą własną duszą. Pamiętajcie, że ostatecznym celem każdej duchowej praktyki jest nie ucieczka od rzeczywistości, ale pełne przebudzenie do niej, do jej piękna, jej bólu, jej złożoności i jej prostoty. To przebudzenie jest waszym prawem i waszym przeznaczeniem, niezależnie od narzędzi, których wybieracie używać na swojej drodze. Niech wasza podróż będzie wypełniona prawdą, odwagą i bezwarunkową miłością do siebie, do innych i do wszystkich form życia, które dzielą z nami tę niezwykłą planetę. Jeśli ta głęboka wiedza duchowa rezonuje z twoją duszą, nie zatrzymuj jej tylko dla siebie. Zasubskrybuj nasz kanał już teraz, aby otrzymywać więcej prawd, które przemieniają życie i poszerzają świadomość. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Twoja perspektywa może być dokładnie tym, czego potrzebuje inna dusza na swojej ścieżce.
Pamiętaj, że prawdziwa mądrość rośnie, gdy jest dzielona w społeczności poszukujących. Naciśnij dzwonek, aby nie przegapić kolejnych objawień, które mogą być kluczem do następnego kroku w ewolucji twojej duszy. Bądźmy razem w tej podróży ku prawdzie.